Siema, siema. Dzień dobry, Alanerek. Przepraszam, że tak się ruszał. Kamerka, bo nie mam statywu i opieram.
Ej, to jest pod moim bujakiem.
Czekaj. Dobra. Widać wszystko. Mam nadzieję.
Sami widać.
Dobra. To siema, dzisiaj wam pokażę moje kuzynowe miasto w Minecrafcie. Pokażę wam, a ty się kurwa nie odzywaj. O, napiszcie w komentarzach, jakie oceniacie.
Maska.
Nie, nie potrzebuję.
A ja też.
No, bo jestem z tyłu na kamery. Będę chciał wyjść. Muszę się włączyć. I trzecia górą. Jak ktoś chce, to jeszcze hashtag trzecia C. Albo ze szkoły. Osobę. Palma. Malu, malu.
Malu, malu, malu. Ej! Będę drugi, a nie ten.
A?
Marko.
A. Dobra. Lecimy. Odcineczkiem.
Napiszcie w komentarzach, czy mam nagrać jeden filmik, czy dwa filmiki. Albo trzy filmiki. Ale nie za dużo, bo nie mam tyle czasu ogólnie. Ton, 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 sahur, ta, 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 sahur. Ulotki, ulotki. Ulotka kanał na YouTube mój Alan Sigma. Obrazek z zielonym samochodem
Bo to
sportowym.
Bandy gołe, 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 gołe. Jak spodni sklepasz, to można ściągnąć. A potem?
Dobra. I pamiętajcie, jak bijecie 2000 lajków, to wiecie, co robię? Pokazuję twarz. I słów też jakby było, jakbyście wbili 2000, bo fajnie by było. 2000 słów mieć. No mało. I wyświetleń te dużo, powiem wam, widzowie. Naprawdę. Polecie wszystkim osobom, których
Teraz to nie jest bransoletka. To teraz nie jest bransoletka.
Co ty?
To nie ja.
Co się stało? Zabiję tego psa. To jest przecięta. To jest przegrana, tylko przecięta.
No tak, chyba tata to.
Nie wiem.
A co ty? To
Widzowie.
jest pan. Nie ma rąku. To tata. Tylko nie mów tego.
No.
Pobierz? Dobra, będę. Zaraz widzowie będę. Jestem. Jezus, ale zimno, widzowie. Ale zimno. Widzowie, wiecie, co mi się dzisiaj w Biedronce udało zdobyć? Patrzcie, wujanka. Multivitamina. Patrzcie, wujanka multivitamina. Zdobyłem wujanek multivitamina. Wujanek multivitamina. Cikletera, bicikletera. Luka, jak to oglądasz, to wiesz co zrób. Fajnie mi wyszedł ta gierka 99 w cyfresie. Bicikletera, bicikletera. Jesteś przeciwko nam. Karma zawsze wraca. Nie jest. Bicikletera, bicikletera. Widzowie. Nie, nie, kur... Dobra. Nie widzicie nic. Muszę wejść za wzgórze. Na wzgórze. A mam elytrę? Czekajcie. Już zakładam elytrę tylko. Tu muszę zaraz będę musiał zenchantować. Fajerwery. Mam? Mam to w plecach.
Dobra. Tu mamy. Tak wygląda moje kuzynowo. O. Jak ktoś chce dowiedzieć się, to tam jest dom Kamila. Tu mamy kościół, tu mamy stodołę, tu mamy stajnię, bo tu będzie ogólnie farma. Tu mamy dom mojej kuzynki, tu jest dom mojej siostry, tu jest dom najstarszej kuzynki, to o, a to jest najmłodszego kuzyna. A tamten zielony to był kiedyś mój domek i tamten był kiedyś Kamila, a tam jest mój. Ale teraz przechodzimy do willę wielką. Widzieliście tam wielką willę. Wiem, że widzieliście, patrzcie. Wiem, że widzieliście to tam, tam. Wiem, że widzicie tamte coś, ale tam teraz nie idziemy. O chodź tu. No chodź tu do mnie, kurno, wrócił ten. Dobra, idziemy. Tu mamy statuę moją, ale lądujemy.
O.
Posiadłości Kamila!
To jest dobrze, Kamil.
Ale tej chaty ja nie zbudowałem, tylko sam Kamil.
O, fajnie.
Ja bym takiego czegoś <laughs> nie zbudował nawet. To jest...
Widzowie, Kamil to zrobił.
Patrzcie, to, patrz, tu mamy tutaj no.
Sam to zrobił.
Tu mamy mój domek. Kamila domek. Tak, jak się do niego wchodzi, to jest tak to wygląda.
Nie siebie. Dziękuję.
Tu mamy książeczki, tak mini podwórze. Nie wiem, co on tam zrobił, ale wam pokażę.
A to
Jego zbrojka, jego łóżko.
Ale to się nic nie puka.
I idziemy do góry. No, taki matarasik.
Miu, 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 miu.
A tu mamy takie. On jest chory, bo on patrzy. Ja wam pokażę jego tajną bazę.
Lamsę sobie włosy. Mało są.
Ja wam pokażę to. Naprawdę, to jest śmieszne. Czekajcie. Ha, ha. Zostałem zabroniony. No, tu. Ale czemu tu mnie nie bije? A, bo ja mam ochronę przed ogniem. Dobra. Tak wygląda jego baza.
No tak wygląda baza jego.
Alan, tak musisz postawiać.
Ja sobie pozwolę, że wyjdę sobie teraz.
Tak musisz postawić, jak ja.
No ta baza kurna jest mała. On mówiłam.
Alan, dopiero to zwalisz.
Trzy domek niby.
Ja to mogę się ruszyć.
Alicja, idź. Alicja. Czy ja ci pozwoliłem? Uważaj. Ja... <gasps> Jajko! Robię mi to!
A widzisz mnie?
Tak.
Nogę?
Całe ciało. Dobra. Widzowie, pójdziemy sobie pod mój domek.
Uciekam!
Zaraz kurna. Przepraszam, nie po ulicy, tylko po chodniczku. Dojdzie do mojej karma. Moja chata. Moja chata, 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 chata. Jestem sobie i wjeżdżam sobie do mojej chaty. Dobra. Wejście do domu Alana. Dobra. Pójdziemy najpierw w wejście na drugie piętro, to potem pójdziemy sobie najpierw w to potem. Pójdziemy sobie do kuchni. Ale mała kuchnia. Kuchnia mała. Ale ładna. Tak wygląda moja kuchnia. Kuchnia. Tu, o, tu mamy salon. To jest plazma kurna wielka. Idziemy, idziemy, idziemy. Dobra, przeskoczymy. Dobra. Moje akwarium. A czy wy co tak się tutaj siedzicie? Tak? Chcecie wyjść, rozumiem. Ale was nie wypuszczę. Mój potem sauna. Pa. Teraz mam S, bo jest mi garuwa, do tego będę chodził. No, dobra. To potem pójdziemy do ostatniego pokoju, do pokój gamingowy Alana. Plazma, komputer.
Albo jesteś Sigma, albo nie.
Komputer, plazma i tutaj mogę sobie siedzieć, coś oglądać.
Mogę sobie
Albo oglądać moje filmiki na YouTubie. Tam sobie gram, kurna.
Tam sobie grają w Robloxa.
Tu mam wannę, tu mam to.
Ale sobie gra w Robloxa.
Kibelek. A zapomniałem, że mam to.
Byli wujanka, tupią.
Nie jest kurna za ciemno. A, tak. Fajnie tak wygląda w nocy. Nie, jeszcze kurna leje, nie, nie, nie. Zaraz się kurna wkurzę i idę spać.
A się wystraszyłam, że nie mogę się wydobyć.
O, tu mamy, tu mieliśmy. To jest mój pokój.
Dobra, dobra, idziemy. Dobra, widzicie, tu mamy małe garderobę.
Co tu jest? Co to jest?
Patrzcie, to jest takie.
Kulka.
Patrzcie, to jest tak zrobione, że tu się nie da wejść, a tu da się.
Pam, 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 pam.
Papa.
O,
Pato, kur. O, dziękuję.
tu.
Idziemy co tutaj.
Dobra.
Miejsce, Stefan.
Jest głosiki. Mam głosiki.
Patrz, patrz, bo tu mamy kanał nagrywa. Nagrywam odcinek na kanałach.
Ja mam głosiki.
Chodź tu.
Mam głosiki.
Stefan!
La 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 la.
Chodź tu. Kurnie.
La la la.
Przepraszam. Tutaj bo tu pies mi się tam.
Widzowie se, Alan przeprasza. Bo ma baranka Stefanka.
Da. Dobra.
A opi.
Tutaj sobie idziemy. Tylko zamknięcie.
Pa, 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 pa,
A mojego mini muzeum taki obrazek, taki, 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 taki.
Wow. Już dawno tego nie widziałam. Już dawno tego nie widziałam. Jak Alan się całował z mamą, z mamą, matką.
Dobra, tu mamy pokój moich psów. Pokój Sary, bo to są psy, bo to są nazwy mojej mamy psów.
Czy się całowała z mamą?
Tu mamy Sarę i pokoje.
Alanoczek, czy się całowała z mamą?
Co ty gadasz? Chora jesteś na łeb. Zaraz się wyrzucę z tego pokoju jak Stefana.
No. No, go. Five. Five.
Policjo, podbierz to.
Ma. Maska to jest chyba.
Mamy pokój jeszcze, wam mówię.
A maska to się nie...
Maxa, tu mamy.
To jest plastik.
Scooby-Doo, Scooby, Scooby, Scooby. On lubi wsadzać łeb w ścianę, kurna. A tu mamy mini Taki, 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 taki.
Scooby ma sapkę. Ja mam Scooby. Ja mam Scooby, Scooby.
Mamy, tu sobie oglądam piękne, piękne widoki.
Ja mam Scooby, Scooby sapkę.
Samemu.
Ja mam Scooby, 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 Scooby sapkę.
Chyba co no.
Ale ja chcę tutaj z tej sapki.
Mamy basen. Patrzcie.
Ma sapeskę, ma sapeskę, ma sapeskę, ma sapeskę.
Odłóż to. To odłóż to! Dobra.
Para, para.
Przecież się nie utopię.
Sprzedajemy tego wojanka.
Mam czapkę kurna z... Jest moja! Alicja, nie. No spadłeś sobie mi telefon! Zabiję cię.
Chowam kolana.
A działa sobie ciągnąć raz. Dwa. Nic mi nie dotykasz.
Chowam to.
No Alicja, przestań!
Chowam.
Alicja, nie. Idź to wyrzuć. I wyjdź z tego pokoju. Za to.
No.
Tak, za to wychodzisz.
No więc.
Dobra, idziemy, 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 idziemy.
Ale pachnie mi
O, mojego. Jest no tu mamy.
Jest to
Transport poruszenia wychodzę. Sowa. Dobra, co ty robisz, Cikletero? No to mam statuę, która mi nie wyszła.
Bicicletela, bicicletela.
To jest mój stary domek.
Bicicletela, bicicletela.
No.
Bicicletela, bicicletela.
To są kolory, które mogą odpalić ten portal. Tu są kolory, które mogą odpalić portalu.
Sikam.
Alicja! No Alicja!
<laughs> Oj, pięknie.
Zabiję cię. Śmierdzi! A tu miałem przetrzymywane. Tego zielone łóżko.
I piesek.
O kur... No wyjdę kurna. Alicja! Idziemy stąd. Dobra. Nie.
Właściwie bluzę.
Odłóż to!
Tak, tak, właściwie.
Wyjdź z tego pokoju raz.
I tak tam właściwie.
Raz, dwa, raz, wychodzisz. Wychodzisz.
Nie.
Tak, wychodzisz.
Nie.
Tak, proszę wyjść.
Nie, bo ty zamknąłeś mi drzwi.
Jak przyjdziesz mi w nocy, to cię nie wpuszczę do pokoju. Ale to odłóż. Idź to odłóż. Byłem przetrzymywany.
Ja pokażę.
Zamknij drzwi.
Łatwizna.
Zamknij drzwi.
Nie wiem.
No, widzisz muru.
Ale widzowie. No. Dzisiejszy ten odcinek będziemy chyba kończyć.
Jak ja umiem kopać w dom?
No pewnie tak. Dzisiaj ten odcinek skończymy i teraz odpalimy sobie Fortnite'a.
Nie, Roblox.
No, Fortnite'a odpalamy, widzowie.
Robloxa.
To na dzisiejszy odcinek. Pa! Zaskoczymy.
Panią Stanley.
To czekamy szybko.
Albo będę się
Idziemy. Alicja,
Jak mi nie otworzysz?
Masz otwarte, idź.
Nie, bo za mocno.
Jezus, ja się uduszę! A wiesz, że będzie widać twoją twarz? Bo tego nie da się usunąć. Nara, kurna, bo mnie wkurzasz. Maja, jak to słyszałaś, to napisz: Alan, słyszałem to, słyszałam to. O kur... Spiernicza do pokoju! Zamykaj się w pokoju tam! To papa, to do widzimy się w kolejnym odcinku Dogi. To pa, widzowie! Cikletera, by cikletera to do widzenia, moi kochani widzowie. Tak was lubię.